29 czerwca 2025 roku Donald Tusk podczas konferencji prasowej wygłosił kontrowersyjną opinię, że obecny kryzys na zachodniej granicy Polski jest wynikiem działań obywateli, którzy podejmują inicjatywy mające na celu ochronę granic przed napływem imigrantów. Jego słowa spotkały się z szeroką krytyką i zostały uznane przez wielu za nieodpowiedzialne oraz obraźliwe wobec osób zaangażowanych w ochronę granic. W odpowiedzi na tę wypowiedź, zaledwie 3 godziny później, wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak wraz z zespołem udał się do Szczecina, aby osobiście ocenić sytuację i podjąć działania interwencyjne. Na miejscu zaobserwowano oddolne patrole obywatelskie, doniesienia o incydentach przemocy wśród imigrantów, a także chaos komunikacyjny, który wskazuje na głębsze systemowe problemy w zarządzaniu migracją w Polsce. Te zjawiska nie są pojedynczymi wydarzeniami, lecz odzwierciedlają brak skutecznych rozwiązań w polityce migracyjnej kraju. Przez wiele lat Polska zmagała się z brakiem spójnej strategii dotyczącej migracji. Kolejne rządy unikały otwartej i szczerej debaty na temat zasad przyjmowania imigrantów oraz potencjalnych konsekwencji ich napływu. Kwestie związane z migracją były często pomijane w debacie publicznej, co prowadziło do marginalizacji tego istotnego tematu. W rezultacie instytucje państwowe nie są odpowiednio przygotowane do zarządzania napływem migrantów, co powoduje frustrację wśród lokalnych społeczności, szczególnie w regionach przygranicznych. Dodatkowo Polska staje się miejscem niekontrolowanego transferu imigrantów z Niemiec, co pogłębia poczucie chaosu i niepewności wśród mieszkańców. W obliczu tych wyzwań istnieje pilna potrzeba wprowadzenia klarownej i skutecznej polityki migracyjnej. Taka polityka powinna jasno określać, kto może przybywać do Polski, w jakim celu oraz na jakich zasadach, zapewniając pełną transparentność i kontrolę nad procesem migracyjnym. Powinna również przeciwdziałać potencjalnemu chaosowi kulturowemu i prawnemu, który może destabilizować społeczeństwo i prowadzić do napięć społecznych. Co istotne, nowa strategia migracyjna powinna być tworzona z myślą o interesach Polski i jej obywateli, a nie pod wpływem zewnętrznych nacisków ze strony takich miast jak Berlin czy Bruksela. Tylko dzięki zdecydowanym działaniom możliwe będzie zapewnienie bezpieczeństwa, stabilności i porządku w kraju w obliczu obecnych wyzwań migracyjnych. Wicemarszałek Krzysztof Bosak podczas wizyty w Szczecinie podkreślił konieczność pilnego zajęcia się problemem braku skutecznej polityki migracyjnej. Jego działania wraz z zaangażowaniem obywateli wskazują na rosnące zapotrzebowanie na rozwiązania, które pozwolą na uporządkowanie sytuacji na granicy. Obecny kryzys uwypukla potrzebę dialogu między rządem, instytucjami a społeczeństwem, aby wypracować model zarządzania migracją, który będzie skuteczny i zgodny z oczekiwaniami Polaków. Bez takich działań Polska może nadal zmagać się z konsekwencjami braku przygotowania na wyzwania migracyjne, co może prowadzić do dalszego wzrostu napięć społecznych i problemów w regionach przygranicznych. W poniedziałek reprezentująca partię Konfederacja Ewa Zajączkowska-Hernik skierowała oficjalne pismo do prezydenta elekta Karola Nawrockiego.
W dokumencie zwróciła się z prośbą o jak najszybsze zwołanie Rady Gabinetowej po objęciu przez niego urzędu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Powodem tej inicjatywy jest, jej zdaniem, brak odpowiedniej reakcji rządu kierowanego przez premiera Donalda Tuska na działania strony niemieckiej, która według doniesień miała podejmować próby przerzucania nielegalnych migrantów na terytorium Polski. Zajączkowska-Hernik odniosła się do informacji sugerujących, że niemieckie służby w odpowiedzi na organizowanie się oddolnych patroli obywatelskich na granicy polsko-niemieckiej mogą zmienić strategię i zamiast korzystania z przejść granicznych zacząć transportować migrantów cywilnymi pojazdami, pozostawiając ich w odludnych miejscach, takich jak lasy. W swoim wpisie opublikowanym na platformie społecznościowej X eurodeputowana napisała: Sytuacja na granicy polsko-niemieckiej staje się coraz bardziej napięta. Strona niemiecka nieprzerwanie przekazuje na nasze terytorium nielegalnych migrantów. Rząd Donalda Tuska pozostaje bierny wobec tych działań. Polacy organizują protesty na granicy, aby zapewnić bezpieczeństwo naszym kobietom i dzieciom. Oczekujemy zdecydowanych działań ze strony polskich służb. Czy niemieckie władze, widząc obywatelskie blokady na przejściach granicznych, zaczną teraz używać cywilnych samochodów, by przerzucać migrantów i porzucać ich w lasach? Co to ma być? Czy premier Donald Tusk chce naśladować politykę migracyjną Angeli Merkel? W dalszej części wpisu Zajączkowska podkreśliła, że jej pismo do prezydenta elekta Karola Nawrockiego ma na celu zainicjowanie pilnego spotkania Rady Gabinetowej zgodnie z artykułem 141 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Celem tego spotkania byłoby omówienie z rządem Donalda Tuska powodów braku adekwatnych działań ze strony władzy wykonawczej w odpowiedzi na, jak określiła, konfrontacyjne działania państwa niemieckiego. Eurodeputowana wyraziła nadzieję, że prezydent Nawrocki zaraz po objęciu urzędu podejmie kroki w celu uzyskania wyjaśnień, dlaczego rząd nie reaguje na te wyzwania. Jak widać z dzisiejszego wpisu Konfederatki na platformie X, Zajączkowska nie zawiodła się na Nawrockim. Nie będzie wobec tej sytuacji obojętności po 6 sierpnia. Z całą pewnością zwołam Radę Gabinetową. Będę chciał poznać wszystkie dane statystyczne dotyczące nielegalnych migrantów. Nie może być sytuacji, w której my w Polsce dowiadujemy się od niemieckiej policji czy z niemieckiej prasy o tym, jak wygląda kwestia nielegalnych migrantów przerzucanych przez Niemcy do Polski, stwierdził Karol Nawrocki w gościu wydarzeń Polsat News. Zajączkowska oczywiście odpowiedziała na te słowa, wyrażając wdzięczność za pozytywne rozpatrzenie jej prośby. Bardzo dziękuję panu prezydentowi elektowi Nawrockiemu za pozytywne rozpatrzenie mojej prośby o zwołanie Rady Gabinetowej po zaprzysiężeniu. To bardzo ważny sygnał. Mam nadzieję, że to zmobilizuje rząd Donalda Tuska do działania mającego na celu zatrzymanie przerzucania imigrantów przez naszą zachodnią granicę do Polski. Toczy się poważna walka o bezpieczeństwo wszystkich Polaków. Nie możemy pozwolić, by rząd prowadził antypolskie działania, które ściągają na nas poważne niebezpieczeństwo. Nie zapomnij zostawić po sobie śladu, lajkiem albo kilkoma słowami. Chętnie przeczytam Twoją opinię.